Dzień dobry Państwu. Janek wykonał pocałunek śmierci, mówiąc, że to będzie rewelacyjne wystąpienie. I co ja mam teraz zrobić? Znaczy przede wszystkim przepraszam za ewentualne objawy niedyspozycji, bo dopadło mnie jakiś wirus mnie dopadł. Nie wiem jaki, nie będę wypowiadał też nazw potencjalnie kontrowersyjnych wirusów. Mój, nie wiem czy rewelacyjny odczyt, wykład to będą proste uwagi o moralnych aspektach życia politycznego w świetle Veritatis Splendor, więc nie będzie to takie sexy jak wystąpienie Pawła Chmielewskiego, chociaż to było bardzo interesujące, ale i gorszące. Nie ze względu na Pawła, tylko na przedstawiony materiał. No więc zapraszam na te 20, myślę, minut takiej refleksji o tym, co ta encyklika mówi nam o sprawach publicznych, może tak. Encyklika Veritatis Splendor przede wszystkim poświęcona została moralnym aspektom nauczania Kościoła i z tego punktu widzenia jest także głównie rozpatrywana. Nie da się jednak odłączyć refleksji moralnej i etycznej od spraw społecznych i politycznych. Co więcej, kwestie te są ze sobą dość ściśle powiązane. Chociaż polityka ma swoje własne narzędzia działania i nie może być po prostu moralizowaniem, to jednocześnie w niej samej zawarte są cele o charakterze moralnym. To znaczy, że służy ona wedle swojej najlepszej natury ochronie pewnych dóbr. Najszerzej mówiąc, ochronie dobra wspólnego. Dlatego nie dziwi, że i nie powinno dziwić, że w Veritatis Splendor pewne fragmenty zostały poświęcone wyłącznie społecznym i politycznym aspektom nauczania moralnego. Społecznym i politycznym, czyli wykraczającym ponad definiowane bardziej indywidualistycznie imperatywy właściwego postępowania. W każdym bowiem obszarze ludzkiego życia wymagane jest od człowieka, <clears throat> by w sposób rozumowo spójny kształtował swoje działania, nie tylko w przestrzeni osobistej. Dlatego Veritatis Splendor mówi nam także, dlaczego czymś właściwym, a nawet koniecznym jest spojrzenie na zagadnienia etyczne i moralne z perspektywy dobra społecznej całości. Niewątpliwie ten w jakiejś mierze racjonalistyczny na sposób chrześcijański rys encykliki jest tym jej elementem, którego wyakcentowanie zawdzięczamy zaangażowaniu w przygotowanie tekstu kardynała Józefa Ratzingera. Trafnie, jak sądzę, stosunek teologa, który z czasem został prefektem Kongregacji Nauki Wiary, a potem papieżem, do encykliki Veritatis Splendor podsumował dominikanin ojciec Michał Mrozek w swoim artykule Teleologia encykliki Veritatis Splendor świętego Jana Pawła II w świetle sumy teologii świętego Tomasza z Akwinu, opublikowanym w Studia Philosophiae Christianae w 2015 roku.
W czasie sesji naukowej, <clears throat> pisze ojciec Mrozek, poświęconej dziesięcioleciu wydania encykliki Veritatis Splendor na Uniwersytecie Laterańskim w Rzymie, zaproszony tam kardynał Józef Ratzinger przypomniał dwie główne linie nauczania tej encykliki. Po pierwsze, chodzi o potrzebę bardziej biblijnego i chrystologicznego osadzenia moralności, a po drugie o pogłębioną refleksję nad zawężonym pojęciem racjonalności dominującym w naszej kulturze od czasów oświecenia, pisze ojciec Mrozek. Chwilę dalej kontynuuje on ten wątek w formie pewnej rekapitulacji. Dla przyszłego papieża Benedykta XVI już wówczas jednym z priorytetów, jak o tym przypomniał podczas wielkiego wykładu w Ratyzbonie 11 września 2006 roku, było przywrócenie racjonalności szerszego wymiaru. Potrzebujemy otwartości rozumu na całą prawdę, także tę dotyczącą naszej tożsamości i praw jej rozwoju. Tymczasem współczesna refleksja etyczna przyjmuje charakter ametafizyczny, podszyty woluntaryzmem, negując jakąkolwiek dostępność i racjonalność zarówno boskiej, jak i naszej natury. Tym samym przestaje być ona przejawem i wyrazem mądrości Boga wpisanej w człowieka i otaczający nas świat. Taka koncepcja odcina człowieka od głębszego poznania samego siebie i prawa naturalnego, postrzeganego wówczas jako coś archaicznego i niepotrzebnego. Radykalny ewolucjonizm odczytuje ludzką naturę jako wynik różnych przypadkowych procesów i mechanizmów, które nie mają żadnego głębszego znaczenia. Wówczas człowiek pretenduje do panowania nad swoją cielesną naturą i jej tożsamością wraz z jej elementarnymi przejawami jak płeć czy skłonności naturalne. Koniec tego cytatu. Problem ten przekłada się <clears throat> także na obszar refleksji, który kiedyś określilibyśmy mianem filozofii politycznej, ale który dzisiaj bardziej by trzeba określić mianem, ze względu na sposób jej praktykowania, mianem technologii politycznej. Nowoczesne teorie społeczeństwa politycznego sprowadzają się, mniej lub bardziej, ale z pewnością niemal wszystkie, do czysto regulatywnego, a zatem relatywnego i utylitarnego zakreślania zarówno granic samego społeczeństwa, jak i określania jego wewnętrznych reguł. Te zaś powstają jako balans wielu sił z ich żądzami uznania. Wolność porzucająca wiedzę, którą ludzkość uzyskała razem z rozwojem antropologii filozoficznej, okazuje się jedynie przestrzenią otwartą na różne formy przemocy. Tam, gdzie trwają wojny tożsamościowe, a człowiek jako osoba, jako społeczeństwo traktuje siebie jedynie niczym jeden z rzędu przedmiot polegający woluntarystycznej potestas, eroduje logos, dostępna człowiekowi platforma porozumienia szersza od instrumentalnego rozumu.
Ponieważ instrumentalny rozum sam w sobie nie potrafi odróżnić osób od rzeczy, dobra od zła, społeczeństwa nowoczesne nieustannie powracają do tragicznych owoców źle dobranych zasad. Ten obraz nowoczesnego społeczeństwa, będący czymś niemal oczywistym, ponieważ opisuje on rządzące nim mechanizmy, przeniknął także do myślenia o społeczeństwie, które przyjmuje wielu katolików. Sami katolicy zatem często pewne nienegocjowalne ustalenia klasycznej antropologii biblijnej i filozoficznej traktują jedynie jako partykularyzm wyznaniowy czy intelektualny, w którym uczestniczą osobiście, ale który nie ma żadnej wartości uniwersalnej. Wartości, która wymagałaby pracy na rzecz jej upowszechnienia, czy przynajmniej w najważniejszych przypadkach implementacji do prawa świeckiego państw. Za reguły uniwersalne dla natury ludzkiej i natury społeczeństwa przyjmują ci katolicy w konsekwencji różne formy, czy to utylitaryzmu, czy też współczesnego epikureizmu, który jest w praktyce po prostu formą umiarkowanego hedonizmu. Trzeba to podkreślić. Wycofanie się na pozycje, w których etyka katolicka w konsekwencji myślenia o obecności katolików w życiu społecznym i politycznym nie wymagają uspójnienia, nie jest wcale ukłonem wobec zasad tolerancji, ale uznaniem jakiegoś innego <clears throat> uniwersalizmu za własną regułę życia. Dobrze to widać w toczących się obecnie w polskich katolickich mediach debatach na temat etyki seksualnej życia małżeńskiego, w których kwestionuje się nauczanie Kościoła z encyklik Humanae Vitae czy Veritatis Splendor i przechodzi się na pozycję etyki relacyjnej. Ta zaś jest niczym innym niż głoszoną w mikroskali relatywistyczną i regulacyjną technologią życia społecznego. Jednak debata, o której wspominam, została poprzedzona w szerokiej skali historycznej Kościoła, ale także w skali polskich dyskusji, deklaracjami o końcu świata chrześcijańskiego, końcu katolickiego imaginarium czy końcu katolickiej polityki. Jeśli kwestionujemy zasadność katolickiej polityki, podważamy także zasadność katolickiej etyki. Etyka partykularna z zasady traci swoją skuteczność. Jeśli odrzucamy uniwersalne znaczenie katolickiej racjonalności, w jej miejsce przyjmujemy inną, nadrzędną dla nas racjonalność. Zwykle jest to jakaś forma zawężonej racjonalności nowoczesnej, oświeceniowej, o której była mowa wcześniej. Nie jest możliwe, by zmiana pryncypiów, nawet jeśli <clears throat> nie jest ona uświadomiona, nie pociągnęła za sobą zmiany postaw.
Wszystkie relatywizujące formy etyki podważają przede wszystkim istnienie czynów wewnętrznie złych. Jeśli katolicy dołączają do tego stylu myślenia, to sami podpisują się pod zgodą nad etyczny i moralny ewolucjonizm, z którego założeń wynika, że to, co dziś uznaje się za dobre, być może kiedyś uznane będzie za złe i odwrotnie. Wszystko zależy od kontekstualizacji. A ponieważ żyjemy w czasach permanentnego kryzysu, tego rodzaju inwersje zdarzają się nieustannie na naszych oczach. W konsekwencji ci, nazwijmy ich katolicy na rzecz relatywizmu, stają się zakładnikami ideologii, które w sprawach etycznych i politycznych uzyskały dominującą pozycję i kształtują dyskurs. Wynikająca z tego rezygnacja z własnych rozpoznań czyni katolicki głos w debacie nieistotnym, co gorsza jednak powoduje, że ważne prawdy etyczne i polityczne, w których <clears throat> w niektórych przynajmniej akcentach, znikają całkowicie z horyzontu społecznej wyobraźni. Katolickie imaginarium kończy się, ale nie z powodu przemian, jakie dotykają globalną cywilizację czy polską kulturę, ale z powodu kapitulacji katolików. Ostateczną <clears throat> konsekwencją procesu kapitulacji jest upowszechnienie się i instytucjonalizacja relatywizmu moralnego i etycznego w samym Kościele. Można powiedzieć, że zjawisko to jest do zaobserwowania od dawna, przynajmniej na niektórych katedrach profesorskich i biskupich, jednak od mniej więcej dekady znalazło ono swoje umocowanie także w tendencjach promowanych przez Stolicę Apostolską. Jako symboliczny punkt wyjścia do tej stosunkowo nowej sytuacji można uznać wykład kardynała Kaspera z 2014 roku, przedstawiający propozycję dopuszczenia do Komunii Świętej osób pozostających w ważnych sakramentalnych małżeństwach, a żyjących w związkach cywilnych z innymi osobami. O tym Paweł dużo mówił. Veritatis Splendor dość jasno pokazuje, że zagadnienia moralne odnoszące się do działań osoby czy funkcjonowania małych wspólnot naturalnych, jak małżeństwo czy rodzina, co do zasad pozostają w związku z tym, w jaki sposób traktujemy kwestie nie tylko moralności, ale i szerzej ładu publicznego. Zacytujmy tę encyklikę. Więź między wiarą a moralnością ujawnia w pełni swój blask w bezwarunkowym poszanowaniu niezaprzeczalnych wymogów wypływających z osobowej godności każdego człowieka. Wymogów chronionych przez normy moralne, które zakazują bez wyjątku wykonywania czynów wewnętrznie złych. Powszechność i niezmienność normy moralnej ujawnia, a zarazem stoi na straży godności osobowej, to znaczy nienaruszalności człowieka, na którego obliczu jaśnieje blask Boży. Czytamy w 90. punkcie encykliki. I dalej.
Konieczność odrzucenia teorii etycznych, które zaprzeczają istnieniu norm moralnych negatywnych, odnoszących się do określonych sposobów postępowania obowiązujących bez wyjątku, znajduje szczególnie wyraziste potwierdzenie w chrześcijańskim męczeństwie, które zawsze było i nadal jest obecne w życiu Kościoła. Koniec cytatu. Oczywiście, męczeństwo może się wydawać sprawą tylko indywidualnej decyzji i takiegoż heroizmu. Może ono stanowić jednak odpowiedź na totalitarny woluntaryzm władzy żądającej panowania nad sumieniami. Gdy Tomasz Morus odmówił złożenia przysięgi supremacji królowi Henrykowi VIII, dał publicznie do zrozumienia, że są sprawy, które wymagają sprzeciwu nawet wobec najwyższej władzy politycznej, ponieważ dysponowanie dobrami, jakie reprezentują, nie jest ze swej natury przynależne ludzkiej woli. Osobisty sprzeciw sumienia Morusa był jednocześnie granicą postawioną obiektywnej społecznej niegodziwości. Król mógł zareagować w dwojaki sposób. Albo usunąć niegodziwość, albo usunąć swojego kanclerza. Encyklika Veritatis Splendor podaje nam dwa biblijne przykłady radykalnej postawy sprzeciwu. Pierwsza dotyczy starotestamentalnej Zuzanny. Czytamy w encyklice. Już w Starym Przymierzu spotykamy się z godnymi podziwu świadectwami wierności wobec świętego prawa Bożego, aż do dobrowolnego przyjęcia śmierci. Ich symbolem może być historia Zuzanny. Dwaj niesprawiedliwi sędziowie, którzy grożą jej śmiercią, ponieważ nie chce ulec ich nieczystym żądzom, słyszą odpowiedź. Jestem w trudnym ze wszystkich stron położeniu. Jeśli to uczynię, zasługuję na śmierć. Jeśli zaś nie uczynię, nie ujdę waszych rąk. Wolę jednak niewinna wpaść w wasze ręce, niż zgrzeszyć wobec Pana. Zuzanna, która wolała niewinna wpaść w ręce sędziów, daje świadectwo nie tylko wiary i zaufania do Boga, ale także posłuszeństwa wobec prawdy i absolutnych wymogów porządku moralnego. Swoją gotowością przyjęcia męczeństwa głosi, że nie należy czynić tego, co prawo Boże uznaje za złe, aby uzyskać w ten sposób jakieś dobro. Wybiera dla siebie lepszą cząstkę, przejrzyste, bezkompromisowe świadectwo prawdzie dotyczącej dobra oraz świadectwo Bogu Izraela. W ten sposób przez swoje czyny ukazuje świętość Boga. Koniec tego cytatu. Drugi przykład to oczywiście Jan Chrzciciel, który, jak pisze encyklika, nie chciał pomijać milczeniem prawa pańskiego i nie zgadzał się na kompromisy ze złem. Dlatego życie dał za prawdę i sprawiedliwość, stając się zwiastunem Mesjasza, gdyż także przez męczeństwo. W punkcie 93 autor encykliki konkluduje mówiąc: Świadectwo to ma niezwykłą wartość, ponieważ pomaga uniknąć, i to nie tylko w społeczności cywilnej, ale także wewnątrz wspólnot kościelnych, najgroźniejszego niebezpieczeństwa, jakie może dotknąć człowieka. Niebezpieczeństwa zatarcia granicy między dobrem a złem, co uniemożliwia budowę i zachowanie porządku moralnego jednostek i społeczności. I kolejny fragment. Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy zamieniają ciemność na światło, a światłość na ciemności, którzy przemieniają gorycz na słodycz, a słodycz na gorycz. To jest fragment encykliki, która cytuje proroka Izajasza. Zatarcie granicy pomiędzy dobrem i złem jest właśnie tym problemem, jaki wprost wynika z nowoczesnego ograniczenia racjonalności do rozumu instrumentalnego, relatywnego, ujmującego ludzkie doświadczenie społeczne w struktury organizacyjnej optymalizacji o charakterze mechanicznym. Jednocześnie encyklika Veritatis Splendor odnosi nas do tego, że kwestia właściwego rozumienia rzeczywistości etycznej i rządzących nią zasad nie jest po prostu religijną sprawą chrześcijan, ale dotyczy wszystkich ludzi. Nieprzypadkowo cytowane są najpierw słowa łacińskiego poety Juwenalia, który mówił, czy pisał: miej to za większą podłość, gdy ktoś przekłada życie nad honor, a pragnąc życie zachować, traci racje, dla których warto żyć. By zaraz potem przywołać fragment ze świętego Justyna Męczennika, który zanotował, że ponieważ stoicy, a więc poganie, wykazali się mądrością, przynajmniej w tym, co mówili na temat obyczajów, jak zdarza się czasem poetom, dzięki ziarnu słowa zasianego w naturze ludzkiej, zostali, jak wiemy, znienawidzeni i zabici. Można zatem konkludować, że uznanie istnienia czynów wewnętrznie złych jest ramą dla społeczności politycznej, niezależnie od tego, czy ma ona charakter chrześcijański, jak chrześcijański naród, czy też inny. Po prostu uznanie uniwersalnych norm moralnych stanowi bufor chroniący społeczne bezpieczeństwo i wolność, a także sprawiedliwość. Nie są te normy gwarantem pełnej i każdorazowej aktualizacji tych dóbr, ale ograniczają zwykłą w ludzkiej upadłej naturze tendencję do stosowania różnych form przemocy. Zamiast społeczeństwa regulowanego, w którym na przykład ze względu na jakieś dobra odmawia się prawa do człowieczeństwa, a zatem i prawa do życia tej czy innej grupie osób, otwiera się droga do takiego ładu, w którym punktem odniesienia jest możliwe pełne respektowanie godności człowieka.
I czytamy w 96 punkcie encykliki. Stanowczość, z jaką Kościół broni uniwersalnych, niezmiennych norm moralnych, nie ma bynajmniej na celu umniejszać człowieka, ale służyć jego prawdziwej wolności. Skoro nie istnieje wolność poza prawdą lub przeciw niej, należy uznać, że kategoryczna, to znaczy niedopuszczająca odstępstw ani kompromisów, obrona absolutnie niezbywalnych wymogów, jakie wypływają z osobowej godności człowieka, jest drogą do wolności i warunkiem samego jej istnienia. I dalej w tym samym punkcie czytam w encyklice. Tylko w posłuszeństwie uniwersalnym normom moralnym znajduje człowiek pełne potwierdzenie swojej jedyności jako osoba oraz możliwość prawdziwego moralnego wzrostu. I właśnie dlatego posługa ta, czyli posługa Kościoła w sprawach moralnych, jest skierowana ku wszystkim ludziom, nie tylko ku jednostkom, ale także ku wspólnocie i ku społeczeństwu jako takiemu. Normy, o których mowa, stanowią bowiem solidny fundament i trwałą gwarancję sprawiedliwego i pokojowego współżycia ludzi, a tym samym prawdziwej demokracji, która może się narodzić i wzrastać jedynie dzięki uznaniu równości wszystkich obywateli, posiadających te same prawa i obowiązki. Wobec norm moralnych, które zabraniają popełniania czynów wewnętrznie złych, nie ma dla nikogo żadnych przywilejów ani wyjątków. Nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś jest władcą świata, czy ostatnim nędzarzem na tej ziemi. Wobec wymogów moralnych wszyscy jesteśmy absolutnie równi. Koniec cytatu. Woluntarystyczna czy też kontrakcjonistyczna etyka relacyjna może się wydawać atrakcyjna w wymiarze indywidualnym, gdy często jej skutki nie są łatwo i bezpośrednio dostrzegalne. Jednak w wymiarze społecznym i politycznym uruchamia ona procesy niekończącego się usprawiedliwiania zła. Dlatego łatwo przejść drogę od intelektualnego kwestionowania integralnej katolickiej etyki, na przykład w zakresie seksualności, powiązanej ze stałością życia małżeńskiego oraz płodnością, do innych form uzasadniania, uprzedmiotawiania ludzkiego losu, a nawet radykalizmu politycznego. Warto zastanowić się nad tym, jaki rodzaj relacji istnieje pomiędzy efektami pracy umysłowej, którą wielu katolików wykonuje, by podważyć oczywistość etycznego związku pomiędzy współżyciem seksualnym w małżeństwie i płodnością, a pojawiającymi się grupami katolików, którzy w sferze publicznej popierają postulaty proaborcyjne. Oczywiście poziom intensywności tego poparcia jest bardzo różny. Zawsze jednak oznacza uwewnętrznienie odrzucenia katolickości jako uniwersalizmu i wejście w niemającą końca drogę usprawiedliwiania zła w zgodzie z ewoluującymi oczekiwaniami świata nowoczesnego.
Ujęcie moralności społecznej, jakie znajdujemy w Veritatis Splendor, nie jest zatem wezwaniem do wykonywania niezrozumiałych nakazów absurdalnego Boga, ale zachętą do zrozumienia zamysłu, <clears throat> jaki został dany człowiekowi przez Boga Logos. W punkcie 97 encykliki czytamy takie słowa. Tak więc elementarne zasady moralne życia społecznego stanowią podstawę określonych wymogów, do których muszą się dostosować zarówno ludzie, zarówno władze publiczne, jak i obywatele. Nawet dobre intencje i trudne nieraz okoliczności nie uprawniają nigdy władz państwowych ani poszczególnych osób do łamania fundamentalnych i niezbywalnych praw osoby ludzkiej. Jedynie bowiem moralność, która uznaje normy obowiązujące zawsze i wszystkich, bez żadnych wyjątków, może stanowić etyczny fundament współżycia społecznego, zarówno w poszczególnych krajach, jak i na płaszczyźnie międzynarodowej. Encyklika prowadzi nas do punktu, który może wydać się zaskakujący, ale jest jednocześnie bardzo realistyczny. Nieustanne usprawiedliwienie zła w etykach relatywistycznych, zacieranie granicy między dobrem i złem i całkowite poddanie etyki moralności ludzkiej i moralności ludzkiej woli jest zarzewiem totalitaryzmu. Choć miano to kojarzymy raczej z systemami minionej już epoki, encyklika zwraca uwagę na stałą obecność zagrożenia totalitarnego, którego groźne przebłyski były widoczne zarówno w egzekucji Jana Chrzciciela, jak i w egzekucji Tomasza Morusa. Ten stan liberalnego protototalitaryzmu kardynał Ratzinger już jako Benedykt XVI określił mianem dyktatury relatywizmu. Veritatis Splendor w tej sprawie obszernie cytuje fragment encykliki Centesimus Annus. Jeśli się nie uznaje prawdy transcendentalnej, triumfuje siła władzy i każdy dąży do maksymalnego wykorzystania dostępnych mu środków, do narzucenia własnej korzyści czy własnych poglądów, nie bacząc na prawa innych. Tak więc nowoczesny totalitaryzm wyrasta z negacji transcendentnej godności osoby ludzkiej, będącej widzialnym obrazem Boga niewidzialnego i właśnie dlatego z samej swej natury podmiotem praw, których nikt nie może naruszyć, ani jednostka czy grupa, ani też klasa, naród czy państwo. Nie może tego czynić nawet większość danego społeczeństwa, zwracając się przeciw mniejszości, spychając ją na margines, uciskając, wyzyskując czy usiłując unicestwić. Tekst encykliki konkluduje tę sprawę w następujący sposób. Dlatego nierozerwalny związek prawdy z wolnością, która wyraża istotną więź między mądrością a wolą Bożą, ma niezwykle doniosłe znaczenie dla życia ludzi na płaszczyźnie społeczno-ekonomicznej i społeczno-politycznej.
Dziś w czasach wielkiego kryzysu cywilizacyjnego, kiedy skupiamy się na sprawach tak fundamentalnych jak ochrona życia nienarodzonych, czy osób w podeszłym wieku, czy ochrona tożsamości płciowej młodych ludzi uwodzonych ideologią trans, łatwo zapominamy, że Veritatis Splendor wzywa nas do etycznego postępowania także w innych obszarach należących do szerokiej dziedziny spraw społecznych i politycznych. W zakresie życia gospodarczego Veritatis Splendor wzywa do praktykowania cnót, umiarkowania, by ograniczyć przywiązanie do dóbr tego świata, sprawiedliwości, aby respektować prawa bliźniego i oddać mu to, co do niego należy, i solidarności, by w myśl złotej zasady i na wzór Chrystusa, który będąc bogaty, dla nas stał się ubogi, aby nas ubóstwem swym ubogacić. Veritatis Splendor wymienia też zachowania i czyny, które sprzeciwiają się godności ludzkiej, o których nie mówi się dziś zbyt często, przynajmniej w kręgach opinii katolickiej. Są to kradzież, umyślne przetrzymywanie rzeczy pożyczonych lub znalezionych, oszustwo w handlu, niesprawiedliwe wynagrodzenie za pracę, podnoszenie cen z wykorzystaniem niewiedzy lub pilnych potrzeb innych, przywłaszczanie sobie i wykorzystywanie dla prywatnych celów dóbr należących do społeczeństwa lub przedsiębiorstwa, złe wykonywanie pracy, oszustwa podatkowe, fałszowanie czeków i rachunków, nadmierne wydatki i marnotrawstwo. Dalej zaś encyklika <clears throat> cytuje za katechizmem Kościoła katolickiego. Siódme przykazanie zabrania czynów <clears throat> i przedsięwzięć, które kierując się jakąkolwiek motywacją egoistyczną czy ideologiczną, handlową czy totalitarną, prowadzą do zniewolenia istot ludzkich, do przesłonięcia ich osobowej godności, do kupowania ich, sprzedawania i wymieniania, jak gdyby były towarem. Sprowadzenie człowieka przemocą do roli przedmiotu użytkowego lub źródła dochodu jest grzechem przeciwko jego godności i fundamentalnym prawom. Święty Paweł nakazywał chrześcijańskiemu panu, aby traktował niewolnika chrześcijanina już nie jako niewolnika, lecz jako brata <clears throat> w Panu. Koniec cytatu. Zaś w odniesieniu bezpośrednio do praktyki politycznej Veritatis Splendor mówi: należy podkreślić, że uczciwość w kontaktach między rządzącymi a rządzonymi, jawność w administracji publicznej, bezstronność w rozstrzyganiu spraw publicznych, poszanowanie praw przeciwników politycznych, ochrona praw ludzi oskarżonych w procesach i sądach doraźnych, sprawiedliwe i uczciwe wykorzystanie pieniędzy publicznych, odrzucenie niegodziwych metod zdobywania, utrzymywania i poszerzania władzy za wszelką cenę to zasady, które znajdują swoje najgłębsze źródło, a jednocześnie uzasadnienie wartości osoby, transcendentalnej wartości osoby i obiektywnych nakazach moralnych dotyczących funkcjonowania państw. Gdy zasady te nie są przestrzegane, zanika sam fundament politycznego współistnienia, a całe życie społeczne wystawiane jest stopniowo na ryzyko, zagrożenie i rozkład. Jest zastanawiające, że w Polsce te ostatnie wskazania, które wydają się niezwykle aktualne, praktycznie nie są znane ani przytaczane, nie istnieją właściwie jako część katolickiego nauczania o polityce.
Paragrafy poświęcone moralnemu wymiarowi życia politycznego w Veritatis Splendor podsumowuje ostrzeżenie, które dziś trzeba uznać za skierowane bardzo bezpośrednio do wielu katolików. Chodzi o przypomnienie istnienia groźby sprzymierzenia się demokracji z relatywizmem etycznym. Śledząc katolickie debaty ostatnich lat, można odnieść wrażenie, że wierzący coraz częściej tracą poczucie, że ich zadaniem jest właściwie przeciwstawianie się relatywizmowi, które sprawia, że demokracja łatwo przemienia się w jawny lub zakamuflowany totalitaryzm. Zamiast tego widzimy próby poszukiwania dla niego, dla tego relatywizmu, pseudoteologicznych uzasadnień pozwalających adaptować religijność i pobożność do nowoczesnego paradygmatu, czyli do dyktatury relatywizmu. Religia wtłoczona w nowoczesną mechanikę, oderwana od swoich własnych, nadprzyrodzonych źródeł, łatwo bowiem może przerodzić się w słabo zakamuflowane kłamstwo. I dlatego też między innymi istnieje pilna potrzeba, by przywrócić w naszych czasach znaczenie encykliki Veritatis Splendor. Dziękuję bardzo.